Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule i witam was w odcinku specjalnej troski, a mianowicie takim, że nagrywam go ze sporym wyprzedzeniem, jako że trzydziestego pierwszego grudnia muszę bardzo wcześnie wyjść i bardzo późno wrócę, no to nie jestem w stanie na bieżąco informować o rzeczach, które się dzieją, więc to jest troszkę łatany odcinek, nie bijcie! Przede wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby wam się szczęściło, żebyście zdrowi byli, żeby ten rok nadchodzący był lepszy niż poprzedni, aczkolwiek nie zauważyłem, żeby ludzie robili jakieś większe plany w stylu to będzie mój rok, będę podróżował, zwiedzę tyle krajów i tak dalej. Te, tego typu rzeczy, które zazwyczaj na ulu gdzieś tam na Facebooku czy Twitterze e, były, w tym roku tego nie ma, więc e, och well, chyba wszyscy nauczyliśmy się na błędach. I to cudzych. Jakiegoś nietoperza z laboratorium czy coś. Druga sprawa, najwyraźniej jeden koleś w tej grze, o ten gościu, ma dziś urodziny, to znaczy powinien być. Wkleję wam tutaj to, co było na serwerze testowym i jeżeli nic się nie zmieniło, to dzisiaj będzie to na was czekało w mailu. Więc wszystkiego najlepszego Zhongli. E, to, bo, które to są jego siedem tysięcy lat ma w tym momencie, jakoś tak? No w każdym razie wygląda całkiem młodo, trzymasz się, jak na swoje lata trzymasz się pięknie, żebyśmy wszyscy tak w twoim wieku wyglądali. Lecąc dalej, zapewne zauważyliście, że dzisiaj rozpoczął się ostatni etap, czwarty akt The Chalk Prince and the Dragon. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego na mnie czekało jutro wieczorem, jak wrócę, czyli z waszej perspektywy od rana, że są fajne rzeczy w tym akcie yy, i że można odblokować jakieś dobre cusie z samego grania. Pamiętajcie, że w sklepie są dwie ważne rzeczy do kupienia. Najważniejszą jest oczywiście korona, więc odkładajcie sześćset tych kryształów z tych event, tych, tych misji, które się pojawią właśnie z ostatnim aktem. To sześćset tego potrzebujecie na koronę, to jest najważniejsza sprawa, to wynosi talent na dziesiąty poziom danego bohatera, więc to jest numero uno, najważniejsza rzecz, jeżeli mielibyście złapać tylko jedną rzecz z całego tego sklepu, to jest właśnie to. Drugą najważniejszą jest oczywiście Festering Dragon Marrow, czyli ten szpik kostny, który używamy do ulepszania miecza. Zamiast duplikatu miecza, to ten konkretny miecz da się jeszcze szpikiem kostnym smoka ulepszyć. Och well. A, jeszcze tak informacyjnie, bo bym zapomniał. Pamiętajcie, że zmienia się w nocy o czwartej rotacja, co oznacza, że wieczorem prawdopodobnie będę dawał znać, co jest kolejnego w sklepie do kupienia z Paimon's Bargain. Jeżeli chcecie złapać Barbarkę albo Keję, to do czwartej w nocy oni są w rotacji, potem się zmienią na coś innego. Mam nadzieję, że lepszego, bo ani Keja, ani Barbara mnie nie zachwyca w tym miejscu. Oczywiście oznacza to też, że Intertwined Fate i Acquainted Fate zostaną zresetowane.
I będzie można znowu kupić! Dobra, lecimy dalej, bo jeżeli nic nie pokręciłem, to wyciekła miejscówka, w której będzie ten nowy boss, o którym wspominaliśmy wcześniej, który zwie się Ancient Geovishap. Jeżeli nic się nie zmieniło, to powinien on być e, w tym miejscu. Gdzieś, gdzieś tu się pojawi wejście, więc jeżeli kopniemy się do tego Tianzhu Valley i skoczymy w tamtą stronę, to gdzieś tu albo w tych ruinach, albo tam z boku będzie wejście. Czy to będzie w otwartym świecie, czy to będzie jako domenka nowa. Nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie mam konkluzywnych informacji w tym temacie, po prostu widzę screenshoty, które szaleją po sieci, które nie zgadzają się z tym, co widziałem wcześniej. To, co było wcześniej, bardzo mocno sugerowało, właściwie potwierdzało Chasm. No ale och well, och well, och well. Jesteśmy tutaj, a Chasm mamy tu na dole, więc jest troszkę rozrzut między jednym a drugim. Mamy most, który trochę prowadzi donikąd, ale to jeszcze nie jest to miejsce, w którym teoretycznie powinniśmy znaleźć tego bossa. On powinien być tam bardziej tak na wprost, w tej górze. Jak już jesteśmy w temacie tych wszystkich przecieków, to sięgnę po informacje, które moje źródła rzuciły mi jakiś czas temu już, dlaczego w tej grze jeszcze nie ma skinów, chociaż spodziewaliśmy się, że już będą. W sumie spodziewaliśmy się na Halloween, że już będą bankowo. A więc chodzi o to, że twórców troszkę zaskoczyła popularność tej gry. Troszkę bardzo. Więc informacje, jakie dostaję ze swoich źródeł, sugerują, że twórcy sięgnęli po taktykę wszystkie ręce na pokład. Co oznacza, że zatrudnili całą masę nowych ludzi, którzy jeszcze są, no, nieobeznani z klimatem, bo wiecie, jak to jest. Zatrudniacie nowych ludzi do firmy, więc musicie ich przeszkolić, żeby się wdrożyli w system pracy, w tą mechanikę, w ten silnik. No więc wracając do tematu. Twórcy zajęli się robieniem kontentu na gwałt. Z tego co rozumiem, spore ilości map, misji i rzeczy są w drodze, ale to trwa. To trwa piekielnie długo. Więc rzeczy, które mieli przygotowane i które miały się już w grze pojawić, są rozciągane w czasie, żeby jak najdłużej sztucznie zająć naszą uwagę, żebyśmy przetrwali do momentu, żebyśmy nie porzucili tej gry do tej chwili, żebyśmy nie odpuścili sobie Genshina, nim nie wyjdzie nowy content. A jakie to są rzeczy? No głównie są to bohaterowie. Na wcześniejszych odcinkach wspominałem, że na przykład Hu Tao to będzie prawdopodobnie czterogwiazdkowa postać, która pojawi się tam na banerze, nie wiem, z Xiao, czy Rosaria miała być z Albedo, miały być te różne kombinacje, które nagle się zmieniły. O co chodzi? Chodzi o to, że tych samych bohaterów twórcy mogą troszkę bardziej podkręcić i wydać jako danie główne. Nie jako przystawkę na banerze, tylko właśnie tak jak Albedo jest gwiazdą tego baneru, cała reszta, no dla całej reszty rolujemy, no nie oszukujmy się. Mnie Albedo nie zachwyca, aczkolwiek słyszałem, że ludzie go bardzo polubili i wysoko go ocenili, więc może, why not? Ja go na tryoutach testowałem i mi totalnie nie podszedł, no ale to ja, no kwestia gustu, nie?
Niektórych rzeczy się nie przeskoczy. Z drugiej strony wszystkie postacie Geo mi totalnie nie podchodzą, więc... Eh. Więc postacie, które miały być przystawkami, na przykład Hu Tao do Xiao, staje się nagle daniem głównym, bo zawsze ten jeden baner więcej, zawsze troszkę więcej czasu i troszkę to wszystko się rozjedzie. No więc, co twórcy jeszcze mają oprócz postaci? Podobno mają przygotowane skiny, co oznacza, że skiny są kolejnym tym elementem, który też może zostać wyciągnięty z kontekstu i rozwleczony bardziej. Ale zrobienie postaci i zrobienie banera jest znacznie szybsze niż ogarnięcie całej zony i zrobienie tam questów, nowych mobów, nowych mechanik i jakichś fajnych fabułek, które my będziemy mogli przejść. Mówię tutaj o takiej zonie jak Dragon Spine, ale tak naprawdę mam na myśli taki kraj wielkości Liyue, czyli Inazumę, nie? Więc jeżeli moje źródła nie robią mnie w ciula, to skiny nie pojawiły się do tej pory nie dlatego, że coś jest nie tak, tylko że twórcy trzymają to jako asa w rękawie. Co gdyby retencja siadła i gracze przestali się logować i no jest słabo. Zawsze jest opcja wrzucenia skinów na baner, tak to zrozumiałem, ale co jeśli, wiecie, nie dzieje się nic nowego i gracze przestają się logować, a tutaj pach! Mały event, w którym do zdobycia są skiny dla bohaterów. I według mojej wiedzy najwięcej skinów jest przygotowanych dla tych postaci, które większość graczy ma. Takich jak Barbarka, albo Lisa, Amber, Kaeya, no i oczywiście Traveler i Travelerka. Więc jeśli nie dałem się nabrać na jakąś totalną bzdurę, to e, skiny są twórcom potrzebne właśnie jako ten wspomniany już as w rękawie. Muszą mieć tą ostatnią kartę do zagrywki, gdyby nagle zaczęło im się wszystko sypać. A wiadomo, że my gracze jesteśmy straszne picze na skiny w grach. To nas napędza. I to okrutnie. Jak pomyślę, ile ja hajsu wydałem na skiny, na różne postacie w różnych grach, to jest takie... W ostatnich kilku latach wydałem więcej na skiny niż wydałem na gry. Au. No dobra ludziska, to jest wszystko, co ja dla was mam dzisiaj. Jeszcze tylko ostatnia informacja, jeżeli dobrze pójdzie, a nie wiem, czy dobrze pójdzie, bo czeka mnie bardzo długi dzień od bardzo wczesnych godzin jutrzejszych, e, czyli dla was dzisiaj, to możliwe, że dziś wieczorem pojawi się, no ostatnio zapowiadałem i się nie pojawił, ale możliwe, że pojawi się stream dla samotnych. Jeżeli nie macie co robić w Sylwestra, jeżeli będziecie siedzieli sami, jeżeli będziecie się nudzili, to bardzo możliwe takie sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu procent, że dziś wieczorem, jak wrócę do domu, wykąpię się, wygiziam kotka, wygiziam kotka ponownie i wygiziam kotka jeszcze raz i dam jej nagrody, żeby mnie nie zadrapała, to otworzę sobie Pepsi, tak, Pepsi? Siądę i wbiję na Discorda i polatamy razem, powygłupiamy się. Czy to live, czy nie live, ale jeżeli uda mi się dotrzeć o ludzkiej porze do domu, to spróbuję zrobić siedzenie z Discordem i granie, gadanie, wygłupianie się, cokolwiek, bylebyśmy nie czuli, że na koniec roku jesteśmy. Koniec roku to jest Sylwester. To jest najgorszy dzień w roku dla mnie. Ja nienawidzę Sylwestra. Spory procent z najgorszych zdarzeń z mojego życia miał miejsce w Sylwestra. Więc ja nienawidzę Sylwestra i zazwyczaj jak mogę, to staram się nie wychodzić z łóżka. Poświęcę się i spróbuję być. <laughs> Zobaczymy, jak wyjdzie. Ja wam dziękuję, życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka Mam nadzieję, że do zobaczenia dzisiaj wieczorem. I hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
I teraz to się zacząłem bać tego Sylwestra, bo co jak nie pyknie i będę miał kolejne bardzo złe wspomnienie do kolekcji, akurat w Sylwestra. Och well, och well, och well. Z drugiej strony wczoraj podczas aktualizacji Windowsa miałem blue screena, więc może jutro nie wywali. No dobra, robimy sobie jakieś małe, drobne wróżby na nadchodzący rok. Zobaczymy, co nam poleci <laughs> albo co nie. E, potrzebuję tylko jednej Fischl. Jak dostanę teraz jedną Fischl, to przestaję rolować ten baner. Jeżeli nie dostanę Fischl, to niestety będę podchodził co najmniej jeszcze dziesięć roli do tego, co mi się totalnie nie uśmiecha. Z Bennetta też bym się ucieszył. Albedo mi nijak, Sucrose mi bardzo nijak, więc e, tia. Ale dwanaście dni, dziewiętnaście godzin zostało na ten baner. Sylwestrowy roll, co prawda z mojej perspektywy Sylwester jest dopiero za cztery godziny, to znaczy no w sumie za dwadzieścia osiem godzin, ale och well, och well, och well. Próbujemy, leci dziesiątka i dajcie mi, dajcie mi, dajcie mi Fischl! W sumie, w sumie mogę... Nie to miałem na myśli. Jakaś broń będzie? A może druga Keqing, bo teraz nie musi mi polecieć. Diluc! <laughs> Dobra, nie, okej, jest, jest git, jest git, jest git. Szkoda, że jak już mam ogranego całego tego, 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 tego um, Dragon Spine'a, ale i tak jest nieźle. Ale mogliby mi dać jeszcze z fioletowych rzeczy, dajcie mi fiszelkę. Dajcie mi fiszelkę. Dajcie mi... <laughs> Nie, dobra, tą broń już mam. Nie jest źle, nie jest źle, jest całkiem nieźle, aczkolwiek nie będę ukrywał, że, że, że liczyłem na Fischl i znowu będę musiał jeszcze dziesięć roli na... Aaaa. Ile tak w ogóle, ile mi tego, tego odświeżyło historię, czy nie? Zauważyłem, że ma... No, ma opóźnienie. Ostatni roll, który robiłem, był relatywnie udany na jednym banerze dziesiątkowym. Pierwszy raz trafiłem więcej niż jedną czterogwiazdkową rzecz. To była Fischl, była Sucrose i Eye of Perception, które dostałem teraz znowu, ale jak widzicie nie odświeżyło mi licznika, więc będę musiał sprawdzić, na którym rolu później. Ale wydaje mi się, że w okolicy sześćdziesiątego, siedemdziesiątego rola? Jeżeli nic nie pokręciłem, więc teoretycznie jeszcze nie spodziewałem się Golda, ale lepszy Diluc niż Albedo, przynajmniej w moim rozumieniu mnie Albedo nie zachwyca totalnie.